Obraz, który mnie prześladuje, który nie daje mi spać w nocy i sprawia, że kwestionuję każdą cząstkę mojego zdrowego rozsądku, to nie stworzenie, ani krew, ani ostatni krzyk Igora. To blask. Pulsujący, mdły blask, który emanował z fragmentu, sposób, w jaki zdawał się pochłaniać światło statku i zwracać coś o wiele starszego i straszniejszego. Widzę ten blask w moich snach, na ścianach mojego ciemnego pokoju, nawet na najbardziej banalnych powierzchniach codziennego życia, przekształcając zwyczajność w lustro horroru, który żyje w moim umyśle. Od tamtej pory nie było ani jednej chwili spokoju. Ten blask, zanim wszystko stało się piekielne, wydawał się obiecywać coś boskiego, coś, co przekroczy samą śmierć. Nie wiedzieliśmy, że dla nas będzie to śmierć wszystkiego. Nazywam się Jan i byłem głównym inżynierem na Stardust Explorer, najnowocześniejszym statku badawczym zbudowanym w celu eksploracji zewnętrznych rejonów naszego Układu Słonecznego. Nasza misja była rutynowa, wręcz nudna. Mapowanie pasów asteroid, zbieranie próbek minerałów,